Siema, witajcie. Kolejny materiał. Dzisiaj ze mną firma 26JPN albo po polsku 26JPN i jest to HydroCoat, czyli taka powłoka troszeczkę dla tych mniej aktywnych, a dla bardziej leniwych. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do praktycznej części tego odcinka. Szanowni Państwo, HydroCoat, HydroCoat. Jeżeli chodzi o ten produkt, jest to, myślę, jedna z prostszych form zabezpieczenia Waszego lakieru. No i nie tylko. Jak widzieliście w tym materiale, nie tylko ponieważ produkt doskonale radzi sobie na felgach, na drzwiach, jak również na elementach szklanych. Jest to bardzo fajna sprawa, jeżeli zależy Wam na samych kropelkach, na ładnych kropelkach. Przede wszystkim to tutaj myślę, że ten produkt zasługuje na Waszą uwagę. Tutaj producent podaje, że powinien wytrzymać około 3 miesięcy na lakierze. Ja tego nie weryfikowałem, ponieważ nie mam na razie takiej możliwości, ale zachęcam Was, żebyście sami to sprawdzili, ponieważ produkt jest tego wart. Produkt jest tego wart, jego aplikacja jest banalnie prosta. Na mokry, wcześniej umyty samochód Spryskujecie element po elemencie, spłukujecie, nie zostawiacie, nie dopuszczacie do wyschnięcia oczywiście, nie robicie tego w pełnym słońcu, ani na rozgrzanych elementach, ale chodzi tutaj o to, aby spryskać i opłukać, produkt się aktywuje i zostawia nam bardzo ciekawy efekt. Fajna hydrofobowość. Tutaj według tego, co też podaje producent, powinien zostawić delikatny gloss, ale ja tutaj tego tak nie zauważyłem. Lakier jest śliski oczywiście bardziej od tej strony, która była niezabezpieczona, była po prostu jałowa. Więc tutaj SiO2 w składzie, HydroCoat 26 JPN. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!